Nowych haseł. Wierzymy w potęgę państwa umysłów, bo jak wiadomo, umysł to jest najlepsza inwestycja i jak się okazuje, Wrocław bardzo dobrze o tym wie i wiedzą o tym również moi dzisiejsi goście, pani Małgorzata Cebrat i pan Jakub Jernajczyk z Akademii Młodych Uczonych i Artystów. Pani Małgorzato, czym dokładnie jest Akademia?
Akademia jest to organizacja powołana przez prezydenta miasta Wrocławia, która skupia młodych uczonych i artystów wrocławskich. Jest to grupa około 20 osób. Młodych, zdolnych, uczonych i artystów.
I jaki jest jej cel?
Celi jest kilka. Jednym jest jakby wspomożenie Urzędu Miejskiego czy ja wiem, można powiedzieć, w kontaktach ze środowiskiem naukowym wrocławskim.
A czy to ma służyć również wyławianiu tych najwybitniejszych umysłów z Wrocławia, z młodych uczonych?
Oczywiście tak, to znaczy my bardzo zachęcamy, żeby właśnie takie najwybitniejsze umysły się do nas przyłączyły. Natomiast innym celem jest również propagowanie inicjatyw naukowych czy okołonaukowych mających służyć mieszkańcom Wrocławia.
Panie Jakubie, ale czym Akademia różni się od takich innego rodzaju instytucji naukowych, na przykład kół naukowych, które działają w zasadzie na każdym kierunku, na każdym wydziale, nawet parę?
Dokładnie. No, po części odpowiedź jest już w tym pytaniu. Powiedziała Pani, że działają na każdym kierunku, czyli one są po prostu ograniczone do pewnej dyscypliny. A główną cechą Akademii Młodych Uczonych i Artystów jest interdyscyplinarność, czyli no, wymiana myśli między naukowcami, twórcami, artystami, którzy reprezentują różne dziedziny no, twórczości intelektualnej człowieka.
Rozumiem, że ta akademia zakłada pewną elitarność. W jaki sposób do tej elity można dołączyć i kto? Kto na to pytanie odpowie? Pani Małgorzata, widzę.
Ja mogę odpowiedzieć. To znaczy warunkiem przystąpienia do Akademii Młodych Uczonych jest oczywiście odpowiedni wiek, to znaczy nie więcej niż 35 lat. I po prostu należy się zgłosić wraz ze swoim dorobkiem naukowym bądź artystycznym, który jest oceniany przez nas, czyli obecnych członków, ale również przez naszych starszych kolegów, kapituły Akademii, która nam pomaga w tym wyborze.
I bardzo ważna sprawa. Co daje istnienie, funkcjonowanie takiej akademii naszemu miastu?
My byśmy chcieli rozpropagować pewne inicjatywy edukacyjne na przykład. To, co Akademia do tej pory zrobiła w ciągu pierwszego roku swojego trwania, to takie warsztaty naukowe dla licealistów, które się różnią od inicjatyw typu na przykład Festiwal Nauki, że nie są inicjatywami pokazowymi, ale dają możliwość uczniom uczestniczenia w badaniach naukowych, czy dotknięcia faktycznie laboratoriów i instytucji naukowych przez dłuższy okres czasu, nauczyć pracy w grupie, nauczyć myślenia twórczego, rozwiązywania samodzielnego problemów.
A jeśli chodzi o kontekst Europejskiej Stolicy Kultury, 2016 rok?
Tak, w Akademii powstał projekt takiego dużego multimedialnego festiwalu Art and Science, czyli prezentującego styk sztuki z nauką. Zaproponowaliśmy ten projekt do programu Wrocław Europejska Stolica Kultury 2016. Został przyjęty, jak się okazuje, w tej chwili jest mocnym elementem tego programu, więc będziemy go najprawdopodobniej realizować.
Być może mają Państwo w swoim otoczeniu jakieś wybitne naukowe umysły, jakichś geniuszy. Jeśli tak, to proszę koniecznie wspomnieć im o Akademii Młodych Uczonych i Artystów. A wszystkie informacje można znaleźć na stronie Wrocławskiego Centrum Akademickiego.